Meczowa koszulka Arsenalu kosztuje sześćset złotych. Za koszulkę Bayernu zapłacimy sześćset pięćdziesiąt złotych, a koszulka Barcelony będzie nas kosztować sześćset siedemdziesiąt złotych. Gdy wypowiadałem to zdanie, na całym świecie właśnie sprzedano pięć oryginalnych koszulek tylko z dziesięciu najlepszych klubów w Europie. Manchester United ze sprzedaży swoich koszulek zarabia około siedemset sześćdziesiąt pięć milionów złotych rocznie, a nawet taki pierwszoligowiec jak Wisła Kraków inkasuje co roku ze sprzedaży swoich koszulek półtora miliona złotych. Są to poważne pieniądze, a robi się jeszcze ciekawiej, kiedy spojrzymy w przeszłość. Bo trzydzieści lat temu koszulka Manchesteru United kosztowała prawie cztery razy mniej niż dzisiaj. Dlatego w tym materiale odpowiemy na pytanie, dlaczego koszulki piłkarskie są tak drogie i kto tak naprawdę na nich zarabia. Ja mam na imię Mateusz, a wy oglądacie Boisko Prawdy. Sponsorem kanału jest rajsodds kropka com, najlepsza strona ze sportowymi statystykami. Kiedy futbol dopiero zaczynał swoją historię, nie było żadnych reguł i przepisów odnoszących się do tego, w co i jak ma być ubrany piłkarz. Dlatego zawodnicy przychodzili na boisko w swoich ubraniach, a jedynym ze sposobów na kolorystyczny podział drużyn było noszenie szalika lub czapki. I właśnie teraz patrzycie na oryginalny zapis regulaminu najstarszego klubu na świecie, gdzie w punkcie jedenastym napisali, że każdy zawodnik musi sam zaopatrzyć się w czerwoną oraz granatową czapkę. Niewiele później pozostałe kluby odgapiły ten pomysł i ulepszyły go, farbując swoje ubrania, dając numerki na plecach, a także umieszczając logo swojej drużyny. I prawdopodobnie do dzisiaj taka prosta, minimalistyczna forma by z nami pozostała, gdyby nie fakt, że nagle pojawił się jeleń. Pojawił się na koszulkach niemieckiego zespołu Braunschweig, którego sponsorem został Jägermeister. Za tę współpracę klub otrzymał sto tysięcy marek, czyli około stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Drużyny zorientowały się, że w ten sposób mogą uzyskać dodatkowe źródło dochodu i dzięki temu kontraktować coraz to lepszych zawodników. Jednak angielskiej telewizji B B C nie spodobał się ten pomysł i postawili ultimatum. Albo usuniecie logo sponsorów ze swoich koszulek, albo my przestaniemy transmitować mecze z waszym udziałem, bo niby z jakiej racji mamy za darmo reklamować i pokazywać logo waszych sponsorów. Jednak kluby znalazły inne wyjście z tej sytuacji, bardzo proste. Zaproponowały, że podzielą się zyskiem.
Dobrze. Fajnie. Po koleżeńsku.
Niewiele później na scenie piłkarskiego sponsoringu zaczęły pojawiać się coraz większe firmy gotowe zapłacić miliony dolarów. Wpompowane pieniądze rozgrzały rynek piłki nożnej, a kibice zaczęli masowo kupować koszulki, tym samym generując ogromne zyski dla drużyn. Czy to oznacza, że kluby stale podnoszą ceny koszulek tylko dla jeszcze większego zysku? Odpowiedź nie jest taka prosta. Na samym początku pokazałem Wam koszulkę Manchesteru United, której cena wzrosła czterokrotnie w ciągu ostatnich trzydziestu lat. To bardzo dużo. Jednak kiedy spojrzymy na dane z Centralnego Banku Anglii, dowiemy się, że średnioroczna inflacja wynosiła niecałe trzy procent. Czyli kwota stu trzydziestu złotych odpowiada wartości dzisiejszych trzystu złotych. To nie oznacza, że koszulki są tanie, po prostu są tak samo drogie jak zawsze. Gdy wejdziemy na oficjalny sklep, na przykład Manchesteru City, zobaczymy dwie identyczne koszulki, ale jedna kosztuje trzysta osiemdziesiąt złotych, a druga aż pięćset sześćdziesiąt złotych. Ta droższa to tak zwana wersja autentyczna, czyli dokładnie taka sama, w jakiej grają piłkarze na boisku. Jednak dlaczego jest znacznie droższa, skoro wyglądają tak samo? Odpowiedź na to pytanie znajduje się w dwóch słowach: technologia i materiał. Nike oraz Adidas, projektując swoje koszulki dla piłkarzy, szukają wszelkich sposobów, aby te były lekkie, oddychające oraz przede wszystkim wygodne, zwłaszcza w trakcie sprintów. Koszulki mają poprawić wydajność zawodników i być dostosowane do każdych warunków atmosferycznych. Na śnieg, na deszcz, ale także na mocne słońce. Te tańsze koszulki po prostu są wygodne, nie dają korzyści aerodynamicznych i z reguły są luźniejsze. I co interesujące, kiedyś kluby nie sprzedawały koszulek autentycznych, jednak szybko dostrzegli, że coraz więcej kibiców chce się poczuć jak prawdziwy piłkarz. Ten fakt przełożył się na zwiększenie popytu, więc ceny siłą rzeczy musiały zacząć rosnąć, bo produkt jest warty tyle, ile jest ktoś w stanie za niego zapłacić. Zaraz pokażę Wam bardzo fajny raport doktora Petera Rollmana, który sprawdził prawdziwy koszt produkcji takich koszulek, ale zanim to zrobimy, muszę Wam coś pokazać. Ostatnio jeden z widzów zadał mi na Instagramie pytanie, czy Rise Odds faktycznie działa, bo chce kupić, ale ma wątpliwości i takich pytań dostaję od Was bardzo dużo. Wtedy w odpowiedzi wysłałem mu screena z aktualnymi statystykami, by pokazać, że tutaj nikt nikomu nie obiecuje gruszek na wierzbie i stuprocentowej skuteczności. Tak robią tylko oszuści, od nich trzymamy się z daleka. Jak widzicie, ilość wygranych kuponów do przegranych nie jest jakaś wielka. Skuteczność wynosi niecałe pięćdziesiąt pięć procent, to akurat nieźle, ale łączny bilans to już ponad dwadzieścia dwa tysiące jednostek na plusie. I to jest najważniejsze, by właśnie grać sugerowaną stawką. Macie ją zawsze podaną przy każdym kuponie i dzięki temu statystycznie wychodzimy na duży plus. Na stronie jest jeszcze wiele innych funkcji, ale to już sobie sami przeklikacie i sprawdzicie, a przy zakładaniu konta użyjcie kodu boisko dziesięć, bo dzięki temu dostaniecie dziesięć procent zniżki na dowolny pakiet, no i jednocześnie wspieracie mój kanał. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do mnie na Instagrama, na pewno odpowiem. A teraz wracamy do koszulek. Nasz doktor postanowił sprawdzić, ile tak naprawdę kosztuje uszycie jednej koszulki dla reprezentacji Niemiec na Mistrzostwa Świata i wyniki, które otrzymał, są ciekawe. Za wykonanie jednego profesjonalnego zestawu i wysłanie go z fabryki w Azji do portu w Europie kosztuje Adidasa trzydzieści cztery złote. Ten transport odbywa się oczywiście drogą morską, więc w tej kwocie jest także wykupione ubezpieczenie na wypadek nieprzewidzianych okoliczności, jak na przykład sztorm i wypadnięcie kontenera do wody. Następnie koszulka przechodzi odprawę celną, co skutkuje nieznacznym wzrostem ceny do trzydziestu siedmiu złotych. Jednakże, aby osiągnąć cenę detaliczną na poziomie trzystu pięćdziesięciu złotych, co jest standardem na oficjalnej stronie Adidasa, musi przejść jeszcze długą drogę. Wkraczają wtedy do gry sprzedawcy detaliczni, którzy nabywają koszulki za około stu sześćdziesięciu złotych. Do tego należy dodać podatek, który został wyliczony przez doktora na poziomie dwudziestu procent, co przekłada się na kolejne sześćdziesiąt złotych. Następnie pojawiają się dodatkowe wydatki, takie jak marketing, sesje zdjęciowe oraz reklamy, co w sumie wynosi kolejne dziesięć złotych. Nie można również zapomnieć o kosztach dystrybucji, na przykład utrzymania działu sprzedaży obsługującego właścicieli sklepów, którzy nabywają produkty od Adidasa, co generuje kolejne dziesięć złotych wydatków. Dodatkowo Adidas jest zobowiązany do zapłaty odpowiedniego procentu od sprzedaży federacjom piłkarskim, co wynosi ponad dwadzieścia złotych. Po odjęciu wszystkich tych kosztów Adidasowi pozostaje siedemdziesiąt złotych czystego zysku za każdą sprzedaną koszulkę. Ja wiem, że to dalej jest duża kwota, ale to nigdy nie działa w ten sposób, że koszulka uszyta za trzydzieści cztery złote jest później sprzedawana za trzysta pięćdziesiąt złotych. Po drodze jest cała lista niewidocznych kosztów, które firmy muszą pokryć, aby dalej się rozwijać i zarabiać, bo to o to chodzi w biznesie, a koszulki piłkarskie zawsze były, są i będą produktem premium.